Witam po raz kolejny. Tak jak obiecałem, zakupiłem agregacik Kraft&Dele KD134 inwerterowy. W dniu dzisiejszym przeprowadzę jego docieranie. Popracuję sobie 5 godzin pod obciążeniem rezystancyjnym w formie żarówki 200W. Jak możecie zauważyć po mojej lewej stronie. Po prawej stronie ma modernizację, żeby agregatu od razu nie zalewać paliwem. Wykorzystałem zbiorniczek z kosiarki. Wiadomo, w razie czego, żeby agregat nie pachniał benzynką przy zwrocie, czego nie zrobiłem poprzednio. Człowiek trochę się uczy na swoich błędach. No cóż, nie przeciągając, startujemy z docieraniem. I zapraszam na filmik z testów niebawem.